No i dobra, teraz rzut oka na tablicę. Gdzie powinniśmy go zamontować? Tak na szybko, nie? Żeby on nam mierzył te wszystkie różne rzeczy, no to pasowałoby go zamontować przed tym całym tym zestawem, można to nazwać, tak? Tych bezpieczników, odbiorników, czegokolwiek, prawda? No to jest tak jakby moduł zabezpieczający. To jest tylko rozłącznik. Ciach, ciach, ciach. 1, 0, 0, 1, koniec, kropka, nic więcej. Tak to uznajmy, prawda? No dobra, no to wychodzi na to, że on powinien być tutaj, nie? No bo powinien nam po prostu o tako gdzieś jakoś być, tak powiedzmy, i przemierzyć nam ten prąd, który przechodzi tu, do tego. A dokładnie to w ten sposób, nie? Czyli prąd nam płynie sobie stąd, ciach, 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 wpada tutaj, wypada tutaj i przechodzi tu, nie? No to zobacz, to jest prawie że już logiczne, nie? Tylko że to trzeba po prostu podłączyć w innej pozycji, tak jak producent zaleca.